Milioner spędzał każde święta Bożego Narodzenia samotnie, aż do dnia, gdy nowa sprzątaczka powiedziała: proszę, przyjdź na kolację do mojego domu. I jego życie już nigdy nie było takie samo. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Kasia Nowak układała pudła w ciasnym wnętrzu swojego przyszłego salonu na Pradze. Ściany wciąż pachniały farbą, a w powietrzu unosił się kurz z niedokończonych remontów. Marzenie, które dojrzewało w niej latami, właśnie przybierało realny kształt, lecz zamiast radości czuła ciężar. Coś nieokreślonego uciskało ją od środka. Jakby za każdym razem, gdy się uśmiechała, cień strachu próbował zerwać ten uśmiech z jej twarzy. Wyszła na chwilę po zamówienie, papierowe torby z materiałami promocyjnymi i wtedy to się stało. W połowie drogi, z nosem w telefonie, zderzyła się z kimś. Kawa rozlała się na jego koszuli, ciemna plama rozlała się w ciszy między nimi. Przepraszam, powiedziała natychmiast, przyciskając chusteczkę do jego piersi. Nie widziałam pana. Nic się nie stało, odpowiedział mężczyzna spokojnie, z zaskakującym opanowaniem. Jego głos był niski, głęboki, ale bez napięcia. Zdarza się. Kasia spojrzała mu w oczy, ciemne, niemal czarne. Dziwne ciepło przepłynęło przez nią, jakby jego spojrzenie wchodziło głębiej niż powinno. Mogę zapłacić za pranie, zaproponowała wciąż zakłopotana. Nie trzeba, uśmiechnął się lekko. Jak masz na imię? Kasia. Marek. Uścisnęli sobie dłonie. Ułamek sekundy, może dwie. Ale dla niej to był moment rozszczelnienia. Coś w niej pękło, przesunęło się, jakby całe dotychczasowe życie zadrżało. Nie umiała tego wyjaśnić. Po prostu wiedziała, że ten mężczyzna nie będzie tylko przypadkowym przechodniem. Minęły dwa dni. Kasia wracała z piekarni, kiedy zobaczyła go znów, tym razem w kolejce w małej kawiarni przy ulicy Ząbkowskiej. Patrzyła na niego z niedowierzaniem, jakby los bawił się jej losem, przestawiając pionki po swojemu. On też ją zauważył. Kiwnął głową i podszedł. Ty znowu, powiedział z tym samym spokojem. Może powinnam już zacząć przepraszać na zapas, zażartowała. Albo po prostu uznać, że to nie przypadek. Usiedli przy stoliku. Rozmowa zaczęła się od banałów, o piekarni, o kawie, o remoncie salonu, ale im więcej mówili, tym mniej słów było potrzebnych. Kasia nie pamiętała, kiedy ostatni raz czuła taką lekkość w mówieniu. Marek był uważny, nie przerywał, nie oceniał. Słuchał, jakby każda odpowiedź miała dla niego znaczenie. A ty czym się zajmujesz? Zapytała ciekawa. Architektura, głównie wnętrza. Zawahała się, przez chwilę walczyła z myślą, czy nie poprosić go o pomoc z salonem, ale coś ją powstrzymało. Jeszcze nie teraz, jeszcze za wcześnie. Spotykali się znów i znów.
W papierniczym, gdzie Kasia szukała notesów dla klientek. W holu budynku, gdzie miał siedzibę lokalny dostawca kosmetyków. Marek pojawiał się bez zapowiedzi, bez zaproszenia, ale zawsze w odpowiednim momencie. Jakby los uznał, że ich drogi mają się przecinać, dopóki nie zrozumieją czemu. Za każdym razem, gdy wracała do domu po jednym z tych spotkań, czuła się dziwnie. Nie była zakochana. Jeszcze nie. Ale jej myśli nie chciały go zostawić. Był jak nuta, która wracała w różnych tonacjach, zmieniając znaczenie każdej chwili. Z daleka, zza ekranu telefonu i ramienia innej kobiety, obserwowała ją Weronika Zielińska. Makijażystka, znana w branży z bezbłędnych stylizacji i chłodnego profesjonalizmu. Kobieta, która nie pozwalała sobie na słabości, a już na pewno nie na zazdrość. Ale Marek... On był wyjątkiem, znała go sprzed lat z jednej wspólnej sesji zdjęciowej, gdzie pracowali przy tej samej kampanii. Od tamtej pory kontakt był sporadyczny, ale Weronika nigdy nie przestała o nim myśleć. W jej głowie istniał jako mężczyzna, którego jeszcze nie zdobyła, ale który z pewnością w końcu zwróci się ku niej. Kiedy zobaczyła zdjęcie Kasi na relacji wspólnej znajomej, a zaraz potem Marka w tym samym miejscu, zrozumiała. Czuła, że coś się zbliża. Napięcie, którego nie potrafiła nazwać. Nie miały jeszcze okazji porozmawiać. Nie znały się. Ale to nie miało znaczenia. Weronika znała spojrzenia. Wiedziała, jak wygląda kobieta, która zaczyna się zakochiwać. Kasia wracała późnym wieczorem z salonu. W torbie miała próbki, nowe pędzle i katalog z farbami do włosów. Klucz nie chciał wejść w zamek, dłoń jej zadrżała. Właśnie wtedy usłyszała czyjeś kroki na klatce schodowej. Odwróciła się i zobaczyła Weronikę. Cześć, powiedziała kobieta z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Ty musisz być Kasia. Tak? Weronika. Widziałam cię ostatnio z Markiem. Kasia zmrużyła oczy. W głowie próbowała znaleźć powiązanie, ale nie znała tej kobiety. A jednak jej ton był zbyt znajomy, jak zimna stal. Tak, znamy się. Dlaczego pytasz? Bo może dobrze byłoby wiedzieć, z kim się zadaje. Ludzie potrafią być różni, czasem zupełnie inni niż się wydają. Zanim Kasia zdążyła odpowiedzieć, Weronika odwróciła się i ruszyła schodami w dół. Bez pożegnania, bez słowa wyjaśnienia. Kasia stała w miejscu przez długą chwilę. Dłoń na klamce, serce w gardle. Jakby właśnie ktoś wpuścił do jej świata coś niepokojącego, nieprzewidywalnego. Nie miała jeszcze pojęcia, że to był dopiero początek. Od ich ostatniego spotkania coś niewidocznego zagnieździło się między Kasią i Markiem, jakby przestrzeń między nimi zaczęła się stopniowo kurczyć, a każde spotkanie było przedłużeniem poprzedniego, nieplanowanym, ale nieuniknionym.
Nie było żadnych deklaracji, żadnych głośnych wyznań, tylko spojrzenia pełne znaczeń i słowa, które zostawały w pamięci długo po ich wypowiedzeniu. Siedzieli razem w salonie późnym wieczorem, otoczeni pudełkami, próbnikami kolorów i stertą katalogów. Marek pomagał jej z instalacją oświetlenia. Śrubokręt odłożył na bok, a potem usiadł na podłodze naprzeciw niej. Lubię to, jak mówisz o swoim salonie, powiedział, patrząc na nią uważnie. Jakby to było coś, co naprawdę cię ożywia. Kasia zawahała się z odpowiedzią. Przeniosła wzrok na swoje dłonie, a potem wróciła do jego oczu. Staram się, ale czasem boję się, że to nie wystarczy, że ja nie wystarczę. Marek przekrzywił głowę, jakby coś w niej go poruszyło głębiej. Myślę, że nie masz pojęcia, jaką masz siłę. Ludzie z twoją determinacją są rzadkością. Uśmiechnęła się, ale ten uśmiech był półprzezroczysty, zrobiony z niepewności i wdzięczności. Dawno nikt nie widział jej tak wyraźnie, a może nikt wcześniej nawet nie próbował. Ich rozmowy stawały się coraz dłuższe. Przechodziły od planów zawodowych do wspomnień z dzieciństwa, potem do snów. Tych najmniej realnych, o podróżach, o rzeczach, których się bali, o ludziach, których utracili. Pisali do siebie późno w nocy. Czasami jedno słowo wystarczało, by wiedzieć, co drugie czuje. Ale w tle, w cieniu ktoś inny również pisał. Weronika Zielińska, zawsze o krok z tyłu, ale nigdy poza grą. Z pozoru przypadkowo któregoś dnia pojawiła się w salonie Kasi, uśmiechając się jak klientka zainteresowana usługami. Miała na sobie idealnie dopasowany płaszcz i oczy, które potrafiły udawać serdeczność z chirurgiczną precyzją. Ty musisz być Kasia, powiedziała, oglądając katalogi z fryzurami. Słyszałam o tobie i o salonie. Marek sporo wspominał. Kasia spojrzała na nią z zaciekawieniem, próbując przypomnieć sobie, czy Marek wspominał o niej. Nie przypominała sobie, ale nie chciała tego okazywać. Tak? Odpowiedziała ostrożnie. Weronika przysiadła na jednym z krzeseł przy recepcji, teatralnie rozglądając się po wnętrzu. Wygląda na to, że jesteście sobie bliscy, powiedziała cicho, niemal konspiracyjnie. On ma swoje trudności, wiesz? Czasem niełatwo z nim wytrzymać. Co masz na myśli? Zapytała Kasia, marszcząc brwi. Weronika wzruszyła ramionami, jakby to nie miało większego znaczenia. Po prostu nie wszystko jest takie, jak się wydaje. Czasem trzeba znać kogoś dłużej, żeby zobaczyć, co naprawdę się pod powierzchnią kryje. Nie powiedziała nic więcej. Wyszła z salonu tak szybko, jak przyszła, zostawiając Kasię z dziwnym uczuciem niepokoju. Jakby ktoś nagle podważył coś, co dopiero zaczęła budować. Tego samego wieczoru Weronika siedziała przed ekranem laptopa.
W otwartym czacie z Markiem wpisała kilka słów, po czym dołączyła plik. Zrzuty ekranu. Wiadomości, które rzekomo Kasia wysyłała innym mężczyznom. Fragmenty rozmów, które sugerowały zdradę. Plotki z Instagrama, komentarze wyrwane z kontekstu. Wszystko starannie spreparowane. Myślę, że powinieneś to zobaczyć, napisała. Marek długo nie odpowiadał. Przewijał obrazy, linijka po linijce, ze zmarszczonym czołem. Milczał. Była w nim cisza, której nikt poza nim nie słyszał. Ta sama cisza, która przychodziła za każdym razem, gdy coś w nim się łamało. Weronika znała tę jego twarz. Wiedziała, że nie trzeba krzyczeć, żeby zasiać w kimś cień wątpliwości. Następnego dnia wszystko było inne. Kasia zauważyła to natychmiast. Coś w sposobie, w jaki Marek na nią patrzył, jakby próbował przebić się wzrokiem przez jej słowa, jakby czekał, aż sama coś zdradzi. Rozmawiali krótko, bez tej lekkości, która była między nimi. Słowa były cięższe, niechętne do opuszczenia ust. Wszystko w porządku? Zapytała niepewna, czy chce znać odpowiedź. Tak, odpowiedział zbyt szybko, ale nie był. Odsunął się. Przestał odpisywać z tym samym zaangażowaniem. Zaczął unikać rozmów, które jeszcze kilka dni wcześniej były dla nich czymś naturalnym. Kasia czuła to wyraźnie, ale nie wiedziała, jak do tego podejść. Wiedziała tylko, że coś zostało zabrane. Coś, czego nie zdążyła jeszcze w pełni nazwać. Wieczorem, samotnie siedząc na podłodze swojego salonu, przeglądała zdjęcia w telefonie. Na jednym była ich wspólna kawa, zrobiona ukradkiem. Na innym Marek z katalogiem fryzur udający klienta. Był wtedy taki prawdziwy. Zamknęła oczy. Coś w niej krzyczało, że nie może być aż tak nagłe, że nie można zniknąć z czyjegoś życia tak bez uprzedzenia, bez słowa. Ale to się działo. W innym miejscu, w innej części miasta. Weronika wlała sobie kieliszek czerwonego wina. Patrzyła na ekran telefonu, gdzie ostatnia wiadomość od Marka wciąż czekała bez odpowiedzi. Uśmiechnęła się do siebie, cicho, z ledwo wyczuwalną satysfakcją. I tyle wystarczyło, szepnęła. Tymczasem Kasia podjęła decyzję. Nie mogła pozwolić, by milczenie zniszczyło coś, co mogło mieć znaczenie. Napisała do Marka wiadomość. Bez oskarżeń, bez żądań, tylko jedno zdanie. Jeśli coś się zmieniło, chciałabym, żebyś mi to powiedział sam. Czekała. Minuty dłużyły się jak godziny, ale odpowiedzi nie było. Nie tej nocy, nie rano i nie następnego dnia. Zaczynało się coś nowego, coś, co nie miało już tej miękkości początku. Wiadomość od Marka przyszła niespodziewanie. Kilka słów, sucho i bez cienia emocji. Kasia przeczytała ją trzykrotnie, zanim zdołała zrozumieć, co właściwie się dzieje.
Kasia, musimy zrobić sobie przerwę, napisał. Spotkali się jeszcze tego samego dnia. Stała naprzeciw niego w pustym salonie, w miejscu, które miał jej pomagać budować, nie burzyć. Nie usiadł. Patrzył gdzieś obok niej, jakby nawet jego wzrok bał się dotknąć jej twarzy. Kasia, musimy na jakiś czas przestać się widywać, powiedział w końcu. Głos miał spokojny, ale pusty. Dlaczego? Zapytała od razu. Co się stało? Nie odpowiedział od razu. Skrzyżował ramiona, a potem westchnął, jakby nie miał siły na rozmowę. Tak będzie lepiej, rzucił w końcu. Odsuwasz mnie bez powodu. Jej głos zadrżał, chociaż próbowała mówić spokojnie. Zrobiłam coś nie tak? Nie chcę o tym rozmawiać. Te słowa były jak cios. Nie dały jej żadnej przestrzeni, żadnego wyjaśnienia. Jakby została wypchnięta poza obręb własnego życia. Jakby wszystko, co zbudowali, rozmowy, spojrzenia, gesty, nagle przestało mieć jakiekolwiek znaczenie. Patrzyła na niego jeszcze przez chwilę, próbując dostrzec choćby cień żalu. Ale jego twarz była zamknięta, zgaszona. Nie powiedziała już nic więcej. Odsunęła się i pozwoliła mu odejść. Następne dni były jak powolny demontaż wszystkiego, co znała. Zaczęło się od małych rzeczy. Klientki, które miały przyjść na umówione wizyty, nagle odwoływały je bez słowa. Potem milczenie w mediach społecznościowych, subtelne, ale zauważalne. Ktoś przestał ją obserwować, ktoś inny przestał lajkować jej posty. W środowisku branży beauty to nie był przypadek. Kasia zaczęła podejrzewać, że coś się dzieje za jej plecami. Szybko się okazało, że to nie tylko domysły. Weronika. Słyszała jej imię, wypowiedziane w rozmowie dwóch kobiet, które wyszły z salonu szybciej niż planowały. Zatrzymały się przed drzwiami, myśląc, że Kasia ich nie słyszy. Podobno Marek ją rzucił, bo coś odwaliła. Tak, Weronika mówiła, że to była jakaś grubsza sprawa. Kasia poczuła, jak krew uderza jej do głowy. Przez chwilę nie mogła oddychać, ale nie wybiegła za nimi. Nie krzyczała, tylko wróciła do środka, usiadła i przez kilka minut patrzyła w martwy punkt na ścianie. Następnego dnia jej najbliższa przyjaciółka, Ania, nie pojawiła się na spotkaniu, mimo że samej je zaproponowała. Nie odpisała, nie odebrała telefonu. Tydzień później już było jasne. Weronika działała metodycznie, rozpuściła plotki, stworzyła narrację, która przedstawiała Kasię jako osobę niestabilną, emocjonalnie niebezpieczną. Twierdziła, że Kasia manipulowała Markiem, że wykorzystywała go do promocji salonu, że miała inne intencje.
Może coś w tym jest, powiedziała jedna z byłych klientek do drugiej, wychodząc z salonu. Kasia czuła, jak jej rzeczywistość kruszy się z każdej strony. W pewną noc po zamknięciu salonu usiadła na podłodze w kącie i oparła głowę o ścianę. Musiałam coś spieprzyć, wyszeptała sama do siebie. Inaczej to nie miałoby sensu, ale coś w niej, coś głęboko schowanego, nie pozwalało jej się załamać. Ta część, która przetrwała dzieciństwo bez ojca, dorastanie w oschłym domu, lata odkładania każdego grosza na ten salon. To nie był tylko biznes, to było miejsce, gdzie chciała wreszcie być sobą i nie mogła pozwolić, by ktoś jej to odebrał. Zaczęła wstawać wcześniej, studiować więcej o zarządzaniu, marketingu, psychologii klientów. Przestała pisać do Marka, zablokowała Weronikę. Usiadła z kartką papieru i wypisała wszystko, co jeszcze miała. Zasoby, znajomości, pomysły. Nie chodziło już o salon. Chodziło o to, żeby przetrwać upadek, udowodnić samej sobie, że nie zniknie tylko dlatego, że ktoś postanowił ją wymazać. Minęły miesiące. Ruch w salonie zaczął powoli wracać. Nie dzięki łasce ludzi, ale dzięki jej pracy i wytrwałości. Pewnego popołudnia, kiedy zamykała kasę, usłyszała znajomy głos za plecami. Kasia odwróciła się. Ania. Ta sama, która zniknęła bez słowa. Muszę ci wszystko powiedzieć, powiedziała, stojąc z opuszczonymi ramionami. Weronika okłamała mnie. Wszystko, co mówiła o tobie, zmanipulowała to. Pokazała mi wiadomości, które potem okazały się spreparowane. Zdjęcia, niby dowody. Wierzyłam jej i dopiero teraz zrozumiałam, jak bardzo się myliłam. Kasia stała w miejscu, bez ruchu. Jej ciało nie drgnęło, ale coś w niej się poruszyło. Fala emocji, złość, ulga, żal, wszystko na raz. Ale głos miała spokojny. Dziękuję, że mi to mówisz, powiedziała cicho. Ale nie zamierzam do niego wracać. Nie jestem już tą samą kobietą. Bo to była prawda. Nie chodziło o wybaczenie ani o powrót. Chodziło o to, że przestała czekać na ratunek. Przestała wierzyć, że ktoś przyjdzie, wyjaśni, naprawi. Teraz sama była swoją kotwicą. Nie była już kobietą, którą można było oszukać jednym słowem. Spotkanie przyszło nagle, bez zapowiedzi, bez ostrzeżenia, bez żadnych znaków. Kasia była wtedy w Krakowie, spacerowała z Anią po jednej z bocznych ulic, rozmawiając o planach na nadchodzące tygodnie. Czuła się stabilnie, może nieszczęśliwa, tem ale spokojna. To był nowy rodzaj ciszy w niej samej. I wtedy usłyszała to jedno słowo, jej imię, zawieszone w przestrzeni jak echo, które nie należało do tej chwili. Kasia? Odwróciła się.
Zobaczyła go od razu. Marek. Stał kilka metrów dalej z twarzą zmienioną. Był chudszy, spojrzenie miał głębsze, jakby nosił coś ciężkiego pod skórą. Serce zabiło jej mocniej, ale nie pozwoliła sobie na żadną reakcję. Ty? Wydusiła ledwie słyszalnie. Zrobił krok w jej stronę, potem kolejny, nieśpiesznie, jakby wiedział, że każde słowo wypowiedziane zbyt wcześnie może wszystko zniszczyć. Nie spodziewałem się cię tutaj zobaczyć, powiedział cicho. Ja też nie, odpowiedziała, prostując się lekko. Jej głos był równy, ostry. Ania spojrzała na nią pytająco, ale Kasia dała jej znak wzrokiem, że sobie poradzi. Przyjaciółka oddaliła się, zostawiając ich samych. Kasia, Marek przełknął ślinę, muszę z tobą porozmawiać. Wiem, że nie musisz mnie słuchać, naprawdę to rozumiem. Ale muszę spróbować. Stała z rękami skrzyżowanymi. Czuła, że w niej wszystko się napina, ale nie pozwoliła, by to było widać. Mów, powiedziała twardo. Spojrzał jej prosto w oczy. Wziął głęboki oddech, jakby każde słowo miało kosztować go część odwagi, którą dopiero co zebrał. Dałem się oszukać, zaczął. Dałem się zmanipulować i pozwoliłem, żeby moje własne lęki zdecydowały za mnie. Uwierzyłem w to, co Weronika mi pokazała. Nie zapytałem cię o nic. Nie dałem ci szansy. Byłem niesprawiedliwy i... Urwał na chwilę. I od tamtej pory to mnie niszczy. Kasia patrzyła na niego bez drżenia powiek. Jej twarz była spokojna, ale wewnątrz czuła, jak coś się rozsadza. Nie była pewna, czy to gniew, czy ulga, czy obie rzeczy naraz. Uwierzyłeś w kłamstwa, powiedziała powoli. I nie miałeś odwagi nawet zapytać mnie o prawdę. Wiem, opuścił głowę. I płacę za to codziennie. Myślałem, że cię chronię, odsuwając się, ale tak naprawdę to ja uciekłem. Znowu. Przed tobą, przed sobą, przed czymś, co miało szansę być prawdziwe. Potarł kark dłonią, spojrzał na nią z nowym napięciem. Zraniłem cię i nie oczekuję, że mi wybaczysz, ale musisz wiedzieć, że tęsknię za tobą każdego dnia. Nie przestałem. Zacisnęła dłonie. Czuła, jak jej oczy zaczynają piec, ale nie pozwoliła łzom płynąć. Nie jeszcze. Już nie jestem tą samą kobietą, którą zostawiłeś, powiedziała cicho, ale stanowczo. Marek skinął głową z powagą, bez próby zaprzeczenia. Wiem, widzę to. I może właśnie tę kobietę teraz podziwiam najbardziej. Tę, którą się stałaś mimo wszystkiego, co zrobiłem. W jego głosie nie było ani słodzenia, ani pustych frazesów. Była prawda. Po raz pierwszy nie był spięty. Nie próbował kontrolować sytuacji. Był po prostu człowiekiem, który przyszedł, by przyznać się do błędów. Zapadła cisza. Ale to nie była cisza pełna napięcia. Była to cisza decyzji.
Jeśli mamy cokolwiek zacząć, powiedziała w końcu, to od początku, bez powtórzeń, bez kłamstw, bez cieni, które inni próbują na nas rzucić. Albo budujemy coś od nowa, albo nie budujemy nic. Nie powiedział ani słowa przez kilka sekund. Potem skinął głową z taką powagą, że nie musiał mówić tak. Od początku, powiedział, i to wystarczyło. Nie przytulili się, nie padli sobie w ramiona. Nie było łez ani wybuchów emocji. Był tylko jeden długi, mocny, prawdziwy kontakt wzrokowy. Oczy spotkały się z oczami, bez osłon, bez iluzji. I to jedno spojrzenie powiedziało więcej niż tysiąc obietnic. Od tego momentu wszystko się zmieniło. Nie dlatego, że wrócili do tego, co było, ale dlatego, że stworzyli coś nowego, coś bardziej świadomego, bez iluzji romantyzmu, z dojrzałością, z gotowością na prawdę, nawet jeśli czasem będzie bolała. Kasia wiedziała jedno, jej historia nigdy nie miała być o wybawieniu, ani o tym, by być czyjąś tarczą albo czyimś ratunkiem. Ona miała być sobą, pełna, bez kompromisów, które ją pomniejszają. A Marek zrozumiał coś, co długo odrzucał, że miłość nie polega na tym, by się bać utraty, tylko by mieć odwagę zostać, nawet jeśli wszystko wydaje się kruche. I to był ich prawdziwy początek, nie czysta karta, ale strona zapisana prawdą.